Zaległy mecz pierwszej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Mecz, który kończy nam rok 2025. Tak, to ostatnie spotkanie w tym roku. Legia Warszawa podejmuje Piasta Gliwice. No i tak to się ułożyło, że te drużyny spotykają się po raz drugi w ciągu tygodnia. Tydzień temu w Gliwicach Piast po dwóch golach w końcówce wygrał 2-0. Dzisiaj Piast, jeżeli znowu wygra, przy Łazienkowskiej tym razem, no to wyjdzie ze strefy spadkowej, a Legia spadnie na przedostatnie miejsce. Stawka naprawdę duża, pierwsza udana interwencja Kacpra Tobiasza. No to patrzymy, co jest w stanie nam zaproponować Legia. Wahan Biczachczjan i broni Franciszek Plach. Dobre, mocne uderzenie pod poprzeczkę, ale też w środek bramki, więc tak doświadczony golkiper jak bramkarz Piasta nie mógł tutaj popełnić błędu. To 32 minuta, Mileta Rajowicz. Rajowicz sam na sam z Franciszkiem Plachem i przegrywa ten pojedynek napastnik Legii Warszawa. Znakomita interwencja Placha, który również w tym meczu w Gliwicach tydzień temu spisywał się rewelacyjnie. Gierman Barkowski, poprzeczka, ależ niewiele zabrakło. Piłka po drodze odbiła się od Marco Bulcha i trafiła w poprzeczkę. Na trybunach widzieliśmy nieobecnych Nsame i Kapuadiego, którego też w tym dzisiejszym meczu nie ma. To już fragmenty drugiej połowy, bo do przerwy 0-0 jest ponownie Mileta Rajowicz. Rajowicz! Oj, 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 co tu się wydarzyło? Abstrahując od tego, czy tu nie było spalonego, no to wykończenie tej akcji fatalne. No i wciąż 0-0, ale w sumie czego się spodziewać, skoro gra 16 z ostatnią drużyną w tabeli. To już 82 minuta, Jorge Felix faulowany przez Burcha i będzie rzut wolny dla Piasta Gliwice. Kilka metrów od pola karnego. Michał Chrapek, Chrapek, co za gol! Wow, co tu się wydarzyło? Piast Gliwice obejmuje prowadzenie, a Daniel Myśliwiec łapie się za głowę i nie może uwierzyć w to, co się stało. Co tutaj jego piłkarze zrobili? Co zrobił Michał Chrapek? Kacper Tobiasz tylko odprowadził piłkę wzrokiem. No nie wiem, czy nie powinien interweniować trochę lepiej, ale tak czy inaczej piękne uderzenie Michała Chrapka i fantastyczny, absolutnie piękny gol w 83 minucie. To jest niesamowita historia, bo Chrapek strzela drugiego gola w tym sezonie i to jest drugi gol strzelony Legii. Tydzień temu dał prowadzenie 1-0 i Piast ostatecznie wygrał. Teraz daje prowadzenie 1-0 i Piast też wygrywa. Taki wynik już zostaje do końca. Piast Gliwice wywozi 3 punkty z Łazienkowskiej. Legia przegrywa tutaj 0-1 i co to oznacza dla ligowej tabeli? To jest już tabela na koniec roku 2025.
Tak ona przez całą zimę będzie wyglądała. Wisła Płock na czele, Górnik drugi, Jaga trzecia, no ale ma jeden mecz mniej rozegrany niż pozostali rywale. Dalej Raków, Zagłębie, Cracovia, Radomiak i Lech także z zaległym meczem. No a dół tabeli, bo oto było to spotkanie. Piast Gliwice po raz pierwszy w obecnych rozgrywkach wychodzi ze strefy spadkowej, ma w tym momencie 20 punktów, a Legia spada na przedostatnie miejsce w tabeli. Legia zajmuje 17. pozycję i w strefie spadkowej na tym przedostatnim miejscu spędzi całą zimę. Wracamy w ostatni weekend stycznia, wtedy zaczniemy rundę wiosenną. No a dzisiaj na koniec jesieni Legia Warszawa, Piast Gliwice 0-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.